Witam wszystkich, tu Gamers Den. Gramy w Gwinta Królową Calanthe. Zrobimy sobie jeszcze drugi odcinek Królowej Calanthe, a potem przerzucimy się może na jakiś inny deck, zobaczymy. W każdym bądź razie Calanthe daje radę. Nieźle to wygląda. Detlaf. No dobra.
Przejdźmy do rzeczy.
Zaczynamy. Skoro zaczynamy, to ok. Co mamy? Mamy Tridamskiego, którego możemy odpalić Kedweńskim i Lyryjskim. Niebieski sen mi się na początek nie przyda. Królowa Adalia jak najbardziej. Jeszcze Arbelista by się przydał, jakby był. A jest. No, lyryjski kusznik znaczy. Dobra, no to tak możemy tak grać. Dobra, na początek polećmy Tridamskim. Prawdopodobnie on ściągnie na siebie jakieś pioruny albo inne dziadostwo. Ale niech będzie, niech ściąga. Chyba że przeciwnik utraci połączenie, to wtedy nic nie ściągnie. Nie, odzyskał, dobra. Feniks. No dobra, no to w takim układzie robimy standardowy myk, czyli zrobimy sobie kopię werblisty może. Czy kusznika lepiej kopię? Nie, kusznika.
Moja prawnuczka dokona wielkich rzeczy.
Zrobimy kopię kusznika.
Pancerz ich nie uratuje.
I koniec tury. Dowolna karta specjalna. Zaraz, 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 bo czegoś tu nie jarzę. Co tu się stało? Co to była za karta specjalna? Szepczące zniszcz sojuszniczą jednostkę, a następnie stwórz i zagraj jej kopię bazową. Aha, czyli już ma dwa. No dobra, to niezłe, niezłe. Trzeba przyznać. Dobra, polecimy werblistą, niech działa.
Kółko to samo.
Problem z połączeniem. Nie głupie to z tym Feniksem, trzeba przyznać.
Chcesz zatańczyć?
No dobra, werblista przeszedł do innego rzędu. To teraz zrobimy chyba zaklinaczkę z Cintry.
Niech twój miecz nigdy się nie stępi.
Okej. I zrobił pasik. No to my też pasik. No i niestety gościu... Co ja teraz mogę? Jeśli zagram, jeśli zrobię pas, to on będzie miał te Feniksy chyba, nie? Chociaż nie, bo on musi je chyba aktywować. Dobra, zobaczmy. Nie pamiętam, jak to jest. Tak, on musi to zaktywować, czyli jeśli aktywuje tego Feniksa, to będzie musiał zagrać kartę. Więc, znaczy, tak czy siak przy tej ilości kart mamy po prostu to samo tak naprawdę. Niestety nie mam nic, co by blokowało artefakty, więc dupa zbita. Dobra, dajemy pas. Zależy mi na długiej trzeciej rundzie, więc nie będziemy się tutaj wygłupiać. No i dobra. No i dobra, my kładziemy ostatnią kartę, to jest dość ważne. Z tym, że tak, nie mamy Vernona Rosza, a wypadałoby go mieć. Więc może tak, liryjski, werblista jest. Ok. To możemy zakończyć wymianę. Ok.
To jest niestety niefajne. W sumie 6 punktów obrażeń może zadać. Co on ma na grave'ie? Przenoszenie jednostki do innego rzędu na razie. Dobra. Zróbmy tak.
Za północ! Za Temerię!
No nie. Rozwali mi go. No trudno.
Jej wysokość wie, co robi.
A, i tak źle zagrałem. Dobra. W porzo, bo on jest na bliskie starcie, nie?
Z przyjemnością.
No właśnie. Ale poczekaj, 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 poczekaj. Przenieś jednostkę do innego rzędu po jej stronie. O! No mogę sobie jeszcze to przenieść zawsze. Także jest szansa, że mi teraz Jaskra rozwali, bo będzie myślał, że to jest nie do użycia. No, może to i dobre. A nie. Rozwali mi jedno i drugie, podejrzewam, w pewnym momencie. No dobra, nieistotne. Jedźmy z koksem. To zróbmy arbelistę na początek.
Wskaż mi cel.
Ten raczej nie przeżyje, mi się wydaje. No, trudno, dobra. A, nie, on na razie robi tak, że nie ma żadnych jednostek, tak? Okej. Zaraz, zaraz, bo coś przegapiłem. A co się stało z Roszem? Aha, zniszczył go tym. Dobra, no to wyciągamy niebieski sen. I Vernon Roche jeszcze raz. Nie tego chcieliśmy. Wisegert przylas. No bez sensu, no ale trudno.
Za mną! Za Cintrę!
Bliskie starcie wzmocni sojuszniczą jednostkę o 4.
Pokój jest bezcenny.
Okej. No jeszcze se strzeliłem sam w swoją jednostkę, dobra. W porzo. Krwawionko i jeszcze więcej krwawionka, dobra.
I jeszcze więcej krwawionka. Okej. Wspaniale. No to my w takim razie zadziałamy królową i walniemy tak. Pojedziemy sztukmistrzem z Cintry, a weźmiemy na rękę ostrze? Ostrze.
Tak.
A, jeszcze trzeba coś zagrać. No to jeszcze jednego sztukmistrza.
Na twój rozkaz.
I poszło. Bombka. Dalej nie używa tego. Dziwna sytuacja. To zagrajmy ostrze.
Najważniejsza jest sprawa temerska.
Mamy jeszcze jednego lyryjskiego.
Wystarczy jeden strzał.
I mamy drugiego tego typa. Dobra. No to sobie podboostujemy tego może dwa razy. I wrosza. Okej. Dobra, krwawienia. Krwawienia mnie wpudlają troszkę. Priscilla do tyłu.
Niezły pomysł.
To pojedziemy z tym. Okej. Mamy to. Dobra. I Priscillę zabił mi artefaktem. Bardzo ładnie. A to teraz wystawimy sobie adeptkę z Aretuzy.
Ciekawe, czy kiedykolwiek spłacę dług studencki.
No i strzelamy ile wlezie. No to teraz
Wasze zbroje odbiją każdy pocisk.
witalność.
Ma 8 punktów w tych. Co jeszcze? No właśnie, nic. Coś tu się przywiesiło. Sztukmistrz Cintry się unosi nad polem gry. Dobra, tu ma 8 punktów, ale to nie jest jakieś mega straszne. Zobaczymy, co teraz wystawi. O, tego cymbała, dobra. No to my go zblokujemy, no nie? Nie ma problemu.
Geralt, co mogę dla ciebie zrobić?
Chyba to mamy, ale nie jestem pewny, co on tam jeszcze knuje. Odwraca na pewno. A, i będzie sobie je zżerał. No dobra. Ale to mu nic nie daje tak naprawdę. Ma tyle punktów, ile miał. I w ostatniej rundzie już nie musimy nic robić. Jest zwycięstwo. Chociaż to jest fajny myk z tymi Feniksami, to trzeba przyznać. Ale krwawienia tak nie do końca zadziałały na ten deck. Mamy jakąś nagrodę. Co to jest? Myśliwy. 25 rozgrywek klasycznych w sezonie Driad. Proszę. Trochę słabo, biorąc pod uwagę, że już prawie połowa miesiąca i tylko 25 wygranych. Oj, profesjonalistą to ja chyba nie zostanę. Dobra, w każdym bądź razie mamy jeszcze troszkę czasu, więc gramy drugą potyczkę. Coraz bardziej mi się ten deck podoba. Może się uda. Gdybyśmy teraz wygrali, to skoczymy o jedną rangę wyżej. Co mamy? Etnę, tak?
Robimy to, co musi być zrobione.
Czyli wyciąganie kart specjalnych z Graveyarda. No to dobra, mamy dwóch tridamskich. Ok, jedną adeptkę z Aretuzy wyrzucimy. Werblista by się przydał. Chociaż mamy tego pana. Możemy zrobić kopię. A weź jednego wyrzuć jeszcze. A. Tak se.
Niech miecz będzie przedłużeniem twego ramienia.
Zobaczymy. Mistrzyni miecza. No to zobaczymy, czym załatwi tridamskiego piechura na początek. Zobaczmy. Nie mamy Visegerda, ani nie mamy Rosza. Trzeba by było ich zdecydowanie wyciągnąć jakoś.
Zagrałbym gwinta.
Zagrałby w Gwinta. Dobra. No to królowa. Królowa Adalia.
Przeznaczenia nie da się oszukać.
Skopiujmy sobie zaklinaczkę z Cintry.
A, gdyby tylko w mojej sakiewce nie kończyły się oreny. Pewnych rzeczy nie można wybaczyć.
No, w końcu go jakoś musiał kropnąć. Dobra. No to zróbmy teraz... A zróbmy Margaritę.
Mam nadzieję, że możemy ci ufać.
I zblokujmy tego pana. Rozkmina.
I żebym cię tu w szerzu więcej nie widział.
Tarcza. Dobra, nieważne. Lyryjski.
Wystarczy jeden strzał.
Mhm. No to sztukmistrz z Cintry.
Na twój rozkaz.
Koniec.
Jad mantykory powinien załatwić sprawę.
No i dobra. Niech sobie wygra tą rundę. Grunt, że ma jedną kartę straty, więc raczej będzie chciał zrobić drypassa. O, jest Wisegert. Jest niebieski sen, więc Rosza można wyciągnąć ewentualnie zdolnością Calanthe i wtedy byśmy mieli nawet wszystko ustawione tak jak trzeba. Na drypassa mamy zaklinaczkę.
To jestem ja?
Nie leci po drypassie. No to może być problem.
Naprawdę?
Może być problem w trzeciej rundzie. Zdecydowanie.
Dobra, zróbmy tak. Zagrywamy królową Calanthe. Sztukmistrz z Cintry poleci. A na rękę chcę Vernona Rosza. Sztukmistrz, proszę bardzo.
Jestem tu, by pomóc.
I do tego adeptka z Aretuzy, proszę bardzo.
Ciekawe, czy kiedykolwiek spłacę dług studencki.
Jaką ona ma kartę specjalną w Grave'ie? A, no, wodę Brokilonu, czyli pewnie drugi raz poleci teraz. Albo zostawia sobie ją na trzecią rundę.
Odejdź, póki możesz.
Trucizna. Nieładnie. No dobra, no to dajmy sobie witalność.
Niech twój miecz nigdy się nie stępi.
Mamy 11-6, nie jest źle.
Twój kolejny krok będzie ostatni.
Druga trucizna, ok. No jest 9-9. No to polećmy Vernonem Roszem. Przecież co on może mi wyciągnąć? Może mi wyciągnąć dziwne różne rzeczy, których byśmy nie chcieli. Annę, Vernona lepiej zostawić na ostatnią rundę. Ale co ja teraz mogę? No jedynie Kaedweńskiego chyba. No dobra, niech zostanie. A mogłem mu dać obładunek jeszcze.
Smaku wód Brokilonu nie da się
Nie frasuj się o mnie.
Dobra.
Dam radę.
Idzie po całości chyba. To może boleć. Skoro on idzie po całości, to ja też niestety muszę. W takim razie Vernon.
Za północ! Za Temerię!
Jest Anna. I jest Jaskier.
Dla ciebie zawsze.
Za każdym razem, gdy sojusznicza jednostka zyskuje ładunki, wzmocni ją jeden za każdy zyskany ładunek. Aha, czyli jak temu dam... No, dobra, dobre, może być. No to to działa też dobrze z Visegerdem na pewno. Pytanie, czy on dalej będzie chciał grać, czy nie? Wodę Brokilonu jeszcze cały czas może zagrać, tak? Czy nie? Czy to już zagrał? Zagrał, bo już zdolność swoją wykorzystał. Dobra. Klepnął wannę. Dobre jest. Skoro on klepnął w Annę, to my walniemy Priscillą, myślę. A, nie z tej strony, miałem z drugiej strony Anny ją wystawić.
Jesteś pewien? Ja bym to zrobiła inaczej.
Dobra, nieważne. Dajemy ładunki. Tutaj, tutaj i raz, dwa.
A? Dalej! Który pierwszy?
Okej. Fuh. No to mnie chyba wykończył. Chyba mnie wykończył, tak mi się coś zdaje. Jest 20 punktów różnicy. Zagrywamy Reynarda.
Jej wysokość jest wyjątkowa.
Zróbmy tak, potem dajmy tak. I potem dajmy tak, a potem dajmy raz i dwa. I ostatnią kartę zagrywa? Czy nie? Nie zagrywa. Więc teraz pytanie. Mamy 10 punktów do zrobienia. 2 punkty dostajemy stąd, czyli w sumie mamy... No żeby wygrać to 9 punktów muszę zrobić. Co ja mogę z tego Grave'a wyciągnąć? Czy coś da mi 9 punktów? To jest piąteczka. No nic mi nie da. Jedyne co mogę zrobić to Visegerd. No trudno. Niech będzie Visegerd.
Za mną! Za Tindrę!
No już mamy wystarczająco.
Mamy po jednej karcie, z tym, że ja mogę mu wyciągnąć Rosza i zagrać dwie karty z deku jeszcze, więc to też jest całkiem spoko. No i to będzie pierwsze, co zrobimy, podejrzewam. Dobra, możemy tak grać. No to leci niebieski sen. Vernon Roche.
Wasze zbroje odbiją każdy pocisk.
Niestety nie udało się za dobrze. Ale myślę, że nie jest tragicznie. Adeptka jest teraz zbrikowana, bo nie daje nikomu ładunku.
Zanosi się na burzę.
No dobra. Grajmy tak.
Marnuje się w wojsku.
Szumi, szumi woda, szumi, szumi las.
Szumi, szumi woda, szumi, szumi las. Bardzo ładnie. I teraz dajemy na bliskie starcie. Wzmacniamy jednostkę o 4.
Pokój jest bezcenny.
Ja obawiam się, że nic z tego nie będzie.
Jak sobie życzysz, pani.
5 punktów. No ma to. Ma to, chociaż niedużo brakło. Wszystko w sumie zależało od Vernona Roche'a, który niestety no, nie wyciągnął za dobrych kart, a już na pewno nie w dobrej kolejności. Nie szkodzi. Takie życie. Nie udało się wygrać. Ale i tak deck bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się następnym razem. No i trzymajcie się, cześć.